Pijany wnuk atakuje swojego dziadka, aż ten upada na ziemię. Ale wtedy pojawia się pies dziadka, a to, co stało się potem, pozostawi cię z otwartymi ustami. Joaquin mieszkał w dużym, starym domu. Dom miał wiele pokoi, balkon, na którym lubił siadać, ogród, który zwykle był pełen kolorowych kwiatów. Wcześniej dom zawsze był pełen śmiechu i radości, ponieważ jego wnuk Diego, nastolatek, który choć rozpieszczony trudny w obejściu, mieszkał z nim dotrzymywał mu towarzystwa. Diego, który miał buntowniczą postawę nie lubił przestrzegać zasad, często robił to, co chciał, nie słuchając wskazówek dziadka. Mimo para Joaquin starał się radzić sobie z jego trudnym zachowaniem, z cierpliwością i miłością, próbując cieszyć się dobrymi chwilami razem. Ale z czasem Diego postanowił opuścić dom, aby zamieszkać z przyjaciółmi. Chciał doświadczyć wolności uciec od obowiązków zasad, które miał w 1900 domu dziadka. Kiedy Diego odszedł, dom Joaquina stał się cichy i smutny. Dziadek tęsknił za ożywionymi rozmowami dźwiękiem śmiechu, które wypełniały powietrze. Teraz dom wydawał się pusty i samotny. Joaquin spędzał dni siedząc na balkonie, patrząc na ogród wspominając dobre chwile, które spędził z Diego. Bez wnuka w pobliżu Joaquin czuł się coraz bardziej samotny. Próbował zająć swój czas czytaniem książek, oglądaniem telewizji dokonywaniem drobnych napraw tysiąc domu. Ale nic nie wydawało się wypełniać pustki, którą pozostawił Diego. Samotność stawała się stałym gościem życiu Joaquina. Często zastanawiał się, czy kiedykolwiek znów poczuje radość witalność, które dom miał wcześniej. Joaquin spędzał wiele godzin siedząc na balkonie swojego domu, patrząc na ogród, który kiedyś był tylu zabaw z Diego. Gdy słońce zachodziło, pogrążał się w głębokich myślach, zastanawiając się nad swoim życiem, relacją z wnukiem. Joaquin zastanawiał się, czy był złym dziadkiem, czy może popełnił błędy, które doprowadziły do oddalenia się Diego. Myślał, czy zrobiłem wystarczająco dużo, aby być lepszym dziadkiem, mądrzejszym przewodnikiem i bardziej wyrozumiałym przyjacielem. Jednak te wątpliwości szybko zaczęły się rozwiewać. Joaquin zdał sobie sprawę, że Diego stał się trudnym rozpieszczonym nastolatkiem, kimś, kto ciągle łamał zasady okazywał mało troski o uczucia innych. Diego był w fazie buntu i niewdzięczności, to nie była wina Joaquina. Dziadek zrobił wszystko, co mógł, aby opiekować się Diego od czasu śmierci jego matki, gdy ojciec spędzał długie godziny w pracy. Joaquin poświęcił się byciu zastępczym ojcem, oferując miłość, wskazówki i bezpieczny dom.
Pamiętał noce, kiedy nie spał, martwiąc się o dobro Diego, wysiłki, aby zrozumieć radzić sobie z jego buntowniczą postawą. Mimo całej miłości i wysiłku, jaki Joaquin włożył, Diego nie okazywał żadnej wdzięczności. Teraz, gdy Diego postanowił odejść, aby zamieszkać z przyjaciółmi, Joaquin odczuwał ból bolesnej nieobecności. Dziadek czuł, że mimo wszystkiego, co zrobił, Diego po prostu postanowił odejść bez oglądania się za siebie bez uznania. Dla niego zrobił. Para uświadomienie przyniosło Joaquinowi mieszankę smutku i ulgi. Wiedział, że dał z siebie wszystko, nawet jeśli nie wystarczyło to, aby zmienić serce Diego. W pewien szary deszczowy dzień Joaquin postanowił przejść się po okolicy, aby oczyścić umysł. Szedł powoli, obserwując ulice i budynki wokół siebie. Wtedy, skręcając za róg, zobaczył coś, co przykuło jego uwagę. Chudy i chory piesek leżał na chodniku, drżąc z zimna i głodu. Pies miał brudne futro i był wyraźnie słaby. Jego smutne oczka patrzyły na Joaquina z cichą prośbą o pomoc. Joaquin, z ściśniętym sercem widząc sytuację małego zwierzęcia, bez wahania się schylił, aby przyjrzeć się z bliska zobaczył, że pies jest bardzo zaniedbany. Dziadek poczuł falę współczucia i wiedział, że musi coś zrobić. Wstał, zdjął płaszcz ostrożnie owinął nim psa, aby go ogrzać. Łagodnym i uspokajającym głosem Joaquin rozmawiał z psem, próbując go pocieszyć. Zaniósł go do domu, używając płaszcza jako prowizorycznego koca. W drodze powrotnej Joaquin zastanawiał się, jak mógłby pomóc psu w powrocie do zdrowia. Gdy tylko dotarli do domu Joaquina, przygotował specjalny kącik dla psa, kładąc miękkie posłanie, świeżą wodę i jedzenie, które miał w domu. Z wielką ostrożnością Joaquin wykąpał psa, usuwając brud pomagając mu poczuć się trochę lepiej. Z każdym gestem troski opieki piesek wydawał się coraz bardziej relaksa. A jego wcześniej smutne oczka zaczynały błyszczeć małą iskierką nadziei. Kiedy Diego wrócił do domu dziadka, zastał inną atmosferę. Tortas, którego Joaquin uratował, który zaczynał dochodzić do siebie, był teraz ważną częścią życia Joaquina. Ale Diego w ogóle nie lubił tej nowości. Uważał, że pies wprowadza nieporządek nie chciał, aby był w domu. Chociaż Joaquin próbował wyjaśnić, że pies jest z nim, ponieważ potrzebuje pomocy miłości, Diego nie chciał słuchać. Postanowił, że pies nie ma miejsca w domu i dał to jasno do zrozumienia. Pewnej zimnej nocy Diego, nie przejmując się dobrostanem zwierzęcia, kazał psu spać na zewnątrz, na podwórku. Tortas, który przyzwyczaił się do nowego komfortu i miłości, poczuł się bardzo smutny i zmarznięty. Skulił się w rogu podwórka, próbując ochronić się przed lodowatym wiatrem i wilgocią. Joaquin bardzo martwił się, widząc sytuację psa. Wiedział, że zwierzę jest bezbronne i potrzebuje ciepła opieki, Podczas gdy pies drżał na zewnątrz, Diego nie okazywał żadnego współczucia. Bardziej martwił się o okazanie swojej irytacji obecnością psa, niż o rozważenie uczuć małego zwierzęcia. Napięcie w domu rosło, atmosfera, która już była trudna, stawała się jeszcze cięższa. Z upływem dni sprawy zaczęły się jeszcze bardziej komplikować w domu Joaquina. Diego, który już nie lubił psa, zaczął odczuwać coś, czego się nie spodziewał. Zazdrość. Widział, jak Joaquin spędza coraz więcej czasu z psem, opiekując się nim, bawiąc się i rozmawiając. Dla Diego było to za dużo. Nie mógł zrozumieć, dlaczego dziadek poświęca tyle czasu i miłości psu. Diego czuł się odstawiony na bok, jakby był zapomniany. Eu estou frustrado rosła, zaczął ją okazywać na różne sposoby. Narzekał Joaquinowi, robił gesty niezadowolenia, nawet próbował przeszkadzać za każdym razem, gdy dziadek był blisko psa. Tortas, który wciąż się adaptował, próbował poczuć się dobrze w nowym domu, czuł napięcie w powietrzu. Patrzył na Diego z mieszaniną ciekawości i strachu, nie rozumiejąc powodu takiej wrogości. Dla niego wszystko, czego chciał, para być zaakceptowanym i kochanym. Ale obecność Diego i trudne zachowanie bardzo para komplikowały. Joaquin próbował uspokoić Diego, wyjaśniając, że miłość, którą miał do psa, nie zmniejszała uczucia, jakie miał do niego. Chciał, żeby Diego zrozumiał, że pies potrzebuje uwagi i opieki, tak jak każda inna istota w trudnej sytuacji. Joaquin starał się pokazać Diego, że zamiast być zazdrosnym, mógłby do nich dołączyć, pomagając opiekować się psem ucząc się być przyjacielem. Ale Diego był tak pochłonięty swoimi uczuciami, zazdrości frustracji, że nie potrafił spojrzeć na sprawy inaczej. Napięcie w domu wciąż rosło, relacja między Diego e psem była daleka od poprawy. Zanim przejdziemy dalej, upewnij się, że już polubiłeś Des Filmes, zasubskrybowałeś kanał, jeśli kochasz zwierzęta ich wzruszające historia. Z biegiem czasu Diego stawał się coraz bardziej drażliwy i niekontrolowany. Zamiast próbować poprawić sytuację, zaczął szukać sposobu na ucieczkę od swoich negatywnych uczuć. Diego zaczął nadmiernie pić alkohol. Picie wydawało się dawać mu sposób na radzenie sobie z frustracją i gniewem, które odczuwał. Niestety alkohol sprawił, że Diego stawał się coraz bardziej agresywny. Zaczął krzyczeć, zachowywać się niegrzecznie nie tylko wobec psa, ale także wobec Joaquina. Żądał od dziadka pieniędzy na zakup większej ilości alkoholu, a gdy Joaquin mówił, że nie może mu dać, sytuacja się pogarszała. Diego stawał się coraz bardziej gwałtowny, napełniając strachem i niepokojem wszystkich wokół. Joaquin starał się zachować spokój, radzić sobie z Diego najlepiej jak potrafił, ale wymykała się spod kontroli.
Dziadek wiedział, że picie zmieniało Diego w zupełnie inną osobę, kogoś, kogo już nie rozpoznawał. Dom, który już był pełen napięcia, teraz wypełniał się krzykami i nieporozumieniami. Tortas, który tylko próbował przystosować się do nowego życia, jeszcze bardziej bał się zachowania Diego. Chował się za każdym razem, gdy Diego się zbliżał, drżąc ze strachu. Joaquin wiedział, że musi znaleźć rozwiązanie, ale czuł się bezradny wobec destrukcyjnego zachowania Diego. Był w rozterce, próbując chronić psa jednocześnie radzić sobie z wnukiem, który stawał się coraz trudniejszy. Joaquin spędzał noce na balkonie, sam, z ledwie tlącym się światłem lampy oświetlającym jego zmęczoną twarz. Na zewnątrz wiatr wiał delikatnie, ale nie był w stanie ulżyć ciężarowi, który nosił w sercu. Z oczami pełnymi łez i głową pełną myśli, Joaquin zastanawiał się wielokrotnie, co było nie tak z Diego. Wspominał czasy, gdy Diego był małym chłopcem, pełnym radości i beztroski. Teraz, patrząc na swojego wnuka, widział tylko gniew i frustrację. Joaquin czuł bezradny, opuszczony. Wydawało się, że nic, co robił, nie wystarczało, por zadowolić Diego. Dziadek próbował wszystkiego. Rozmawiał, wyjaśniał, a nawet przepraszał za rzeczy, które nie były jego winą, ale nic nie wydawało się działać. Najbardziej bolesne było patrzenie, jak Diego kłóci się nawet z psem. Joaquin wiedział w głębi duszy, że Diego używał psa jako pretekstu do wyładowania swojego gniewu. Dziadek rozumiał, że Diego po prostu szukał powodów do kłótni i tworzenia konfliktów, jakby to był sposób na radzenie sobie z własnymi frustracjami. Dla Joaquina było jasne, że Diego nie był tak naprawdę zły na psa, ale na siebie i na sytuację, w której się znalazł. Joaquin czuł się coraz bardziej zmęczony i zrozpaczony. Miał nadzieję, że Diego będzie towarzystwem, powodem do radości, a nie tylko stałym źródłem problemów i bólu głowy. Brak wdzięczności, miłości i czułości ze strony Diego był jak ostry nóż, który głęboko ranił serce Joaquina. Dziadek widział tylko gniew i frustrację w oczach Diego, co sprawiało, że zastanawiał się, czy jego wnuk kiedykolwiek będzie w stanie poczuć, wyrazić choć trochę uczucia. Pewnej szczególnie trudnej nocy Diego był bardziej zirytowany niż kiedykolwiek. Wypił dużo był w stanie furii. Kłótnie z Joaquinem stawały się coraz częstsze. Tej nocy sprawy całkowicie wymknęły się spod kontroli. Diego był tak poza sobą, że nie mógł jasno myśleć. Podczas gdy Joaquin siedział w salonie, próbując się zrelaksować i zapomnieć o kłótniach, Diego wszedł, krzycząc i żądając pieniędzy na zakup większej ilości alkoholu. Joaquin, zmęczony tyloma kłótniami już zaniepokojony zachowaniem wnuka, powiedział, że nie może dać więcej pieniędzy. Odpowiedzią Diego był atak wściekłości. Nie mogąc opanować furii, Diego rzucił się na Joaquina i popchnął go. Przemoc szybko eskalowała i Diego, co w stanie całkowitej utraty kontroli, zaczął bić swojego dziadka.
Joaquin próbował się bronić, ale był tak zaskoczony i wstrząśnięty, że nie mógł zareagować na czas. Silnym ciosem Diego sprawił, że Joaquin upadł na podłogę nieprzytomny. Cisza, która nastąpiła, była przytłaczająca pełna napięcia. Diego, zdając sobie sprawę z powagi tego, co zrobił, całkowicie zamarł. Patrzył na Joaquina leżącego na podłodze. Jego serce biło szybko, umysł wirował w zamieszaniu. Brutalna rzeczywistość tego, co właśnie się wydarzyło, zaczęła docierać do jego świadomości. Ogarnęła go panika. Diego czuł dreszcz na plecach. Strach i poczucie winy mieszały się w wirze emocji. Nie wiedział, co robić. Czuł pilną potrzebę ucieczki z miejsca. Z drżącymi nogami nieregularnym oddechem pobiegł w kierunku drzwi, nie oglądając się za siebie, zostawiając za sobą chaos ból, które spowodował. Są myśli były chaotyczne, nie miał pojęcia, dokąd idzie. Wiedział tylko, że musi uciec od tej okropnej sceny, której właśnie był świadkiem. Podczas gdy Diego uciekał, Tortas, który był świadkiem całej sceny, był głęboko zaniepokojony. Poczuł, że musi coś zrobić, aby pomóc swojemu właścicielowi. Podbiegł do boku Joaquina z całkowicie aktywowanym instynktem ochronnym. Tortas z szeroko otwartymi oczami napiętym ciałem próbował obudzić Joaquina, liżąc jego twarz cicho skomląc, jakby próbował obudzić dziadka. Kiedy pies zobaczył, że Joaquin nie reaguje, frustracja i rozpacz opanowały go. Jego lojalność i chęć ochrony przyjaciela popchnęły go do działania. Rozpaczliwym przenikliwym szczekaniem pies próbował zwrócić uwagę każdego, kto mógłby pomóc. Dźwięk był pełen pilności, cichy krzyk o pomoc. Szczekanie psa rozchodziło się po okolicy, wypełniając powietrze poczuciem nagłości. Tortas, czując, że czas ucieka, rzucił się w kierunku Diego, który w pośpiechu wychodził. Z determinacją pies ruszył naprzód, warcząc, pokazując zęby, próbując powstrzymać Diego przed ucieczką, jednocześnie zwrócić uwagę kogoś, kto mógłby zaoferować pomoc. Po ucieczce Diego pies był zrozpaczony. Wiedział, że Joaquin jest ranny, pilnie potrzebuje pomocy. Z pustym domem i nikim, kto mógłby pomóc dziadkowi, pies postanowił podjąć odważne działanie. Tortas, który miał silny instynkt ochronny, wybiegł z domu mimo zimna i ciemności. Czuł potrzebę zrobienia czegoś, aby pomóc Joaquinowi. Wtedy przypomniał sobie o sąsiedzie, który mieszkał w pobliżu. Sąsiad zawsze był przyjazny, może mógłby pomóc. Z imponującą determinacją pies pobiegł do domu sąsiada, który znajdował się kilka przecznic dalej. Biegł tak szybko, jak mógł, przeskakując przez kałuże, omijając kamienie po drodze.
Serce psa biło mocno, nie tylko z powodu wysiłku fizycznego, ale także z niepokoju, czy uda mu się coś zmienić. Kiedy dotarł do domu sąsiada, pies zaczął rozpaczliwie szczekać. Jego szczekanie było głośne i niespokojne, jakby próbował przekazać coś bardzo ważnego. Biegał tam i z powrotem przed domem, mając nadzieję, że ktoś zauważy jego obecność. Sąsiad, który relaksował się w swoim salonie, usłyszał hałas i postanowił sprawdzić, co się dzieje. Otworzył drzwi i zobaczył zdenerwowanego, zdyszanego psa. Sąsiad natychmiast zorientował się, że coś jest nie tak. Zaniepokojony poszedł za psem do domu Joaquina. Gdy tylko wszedł do domu i zobaczył Joaquina leżącego na podłodze, zrozumiał, że sytuacja jest poważna. Joaquin był nieprzytomny, się nie ruszał. Sąsiad wiedział, że potrzebna jest natychmiastowa pomoc. Z szybkim skupionym umysłem sąsiad wziął telefonę wybrał numer alarmowy. Podczas oczekiwania na przyjazd karetki starał się zachować spokój, trzymać psa przy sobie, aby nie był tak niespokojny. Tortas, który był zdenerwowany i zmartwiony, teraz był nieco spokojniejszy, widząc, że ktoś podejmuje działania, aby pomóc Joaquinowi. Usłyszał hałas i postanowił sprawdzić, co się dzieje. Otworzył drzwi i zobaczył zdenerwowanego, zdyszanego psa. Sąsiad natychmiast zorientował się, że coś jest nie tak. Zaniepokojony poszedł za psem do domu Joaquina. Gdy tylko wszedł do domu i zobaczył Joaquina leżącego na podłodze, zrozumiał, że sytuacja jest poważna. Joaquin był nieprzytomny, się nie ruszał. Sąsiad wiedział, że potrzebna jest natychmiastowa pomoc. Z szybkim, skupionym umysłem sąsiad wziął telefonę, wybrał numer alarmowy. Podczas oczekiwania na przyjazd karetki starał się zachować spokój i trzymać psa przy sobie, aby nie był tak niespokojny. Tortas, który był zdenerwowany i zmartwiony, teraz był nieco spokojniejszy, widząc, że ktoś podejmuje działania, aby pomóc Joaquinowi. Usłyszał hałas i postanowił sprawdzić, co się dzieje. Otworzył drzwi i zobaczył zdenerwowanego, zdyszanego psa. Sąsiad natychmiast zorientował się, że coś jest nie tak. Zaniepokojony poszedł za psem do domu Joaquina. Gdy tylko wszedł do domu i zobaczył Joaquina leżącego na podłodze, zrozumiał, że sytuacja jest poważna. Joaquin był nieprzytomny, się nie ruszał. Sąsiad wiedział, że potrzebna jest natychmiastowa pomoc. Z szybkim, skupionym umysłem sąsiad wziął telefonę, wybrał numer alarmowy. Podczas oczekiwania na przyjazd karetki starał się zachować spokój, trzymać psa przy sobie, aby nie był tak niespokojny. Tortas, który był zdenerwowany i zmartwiony, teraz był nieco spokojniejszy, widząc, że ktoś podejmuje działania, aby pomóc Joaquinowi. Chociaż nie był profesjonalistą medycznym, robił wszystko, co w jego mocy, aby upewnić się, że Joaquin otrzyma niezbędną opiekę, dopóki nie przybędzie pomoc.
Czas zdawał się płynąć powoli, ale w końcu jasne światła karetki zaczęły migać na ulicy. Ratownicy przybyli szybko, przynosząc sprzęt i dużą wiedzę do zarządzania sytuacją. Ocenili stan Joaquina zaczęli udzielać niezbędnej pomocy medycznej. Podczas gdy zespół medyczny pracował, aby pomóc Joaquinowi, sąsiad odsunął się trochę, pozwalając profesjonalistom wykonywać swoją pracę. Tortas, wciąż obecny, obserwował smutnymi oczami, mając nadzieję, że Joaquin będzie dobrze zaopiekowany i szybko wróci do zdrowia. Ratownicy w końcu umieścili Joaquina w karetce, a sąsiad odczuł ulgę, wiedząc, że jest w dobrych rękach. Podziękował ratownikom i zobowiązał się utrzymywać kontakt, aby śledzić powrót do zdrowia Joaquina. Troska i napięcie wciąż wisiały w powietrzu, ale sąsiad wiedział, że zrobił wszystko, co mógł, aby pomóc swojemu przyjacielowi. Co sądzisz o reakcji Diego? Zostaw komentarz sua opinião sobre o tema postado por Joaquina e zostań do końca, ponieważ ta historia nadal pozostawi cię z otwartymi ustami. Następnego dnia sytuacja wciąż była bardzo napięta i niepokojąca. Joaquin był w szpitalu, dochodząc do siebie po obrażeniach. Dom pełen niepewności co do tego, co wydarzy się dalej. Ktoś musiał dowiedzieć się, co się stało, podjąć działania. Wtedy przybył syn Joaquina, Alvaro, ze swoim własnym synem Diego. Alvaro był bardzo zaniepokojony o swojego ojca i chciał się upewnić, że wszystko z nim w porządku. Nie widział Joaquina od jakiegoś czasu i był zaniepokojony, jak przebiega jego powrót do zdrowia. Alvaro wszedł do domu Joaquina i zastał atmosferę wciąż pełną smutku. Spojrzał na Diego, który wydawał się zawstydzony i niezręczny. Powiedział Joaquinowi, że musi zostać z nim, aby upewnić się, że wszystko jest w porządku. Alvaro myślał, że będzie to dobra okazja do próby odbudowania więzi rodzinnych, pokazania Diego znaczenia opieki nad Joaquinem. Jednak przybycie Diego przyniosło problema Agora. Diego był poirytowany, czuł się źle z powodu wszystkiego, co się wydarzyło. Myślał, że sytuacja jest niesprawiedliwa, chciał znaleźć sposób, aby obwinić kogoś. Kiedy Alvaro zaczął rozmawiać z Joaquinem o tym, co się stało, Diego okazał się niecierpliwy i niegrzeczny. Alvaro, który wciąż próbował poradzić sobie z sytuacją, znalazł się w dylemacie. Przyszedł, aby pomóc, ale teraz musiał stawić czoła napięciu e frustrado Diego. Sytuacja pogorszyła się, gdy Diego, nie myśląc o konsekwencjach, złożył nieoczekiwane żądanie Joaquinowi. Chciał, aby pies został wyrzucony z domu, argumentując, że zwierzę zaatakowało jego syna.
Joaquin poczuł się głęboko zraniony tym żądaniem. Wiedział, że pies działał tylko w obronie i nie chciał, aby jego wierny przyjaciel został wyrzucony z powodu problemów Diego. Joaquin czuł, że jego syn Alvaro był bardziej zaniepokojony żądaniami Diego niż jego własnym dobrostanem. Był zmęczony, nie chciał już radzić sobie z tymi napięciami. Napięcie w domu Joaquina osiągnęło szczyt. Był zmęczony całym dramatem i niesprawiedliwymi żądaniami Diego. Joaquin czuł, że nikt tak naprawdę nie martwi się o niego, a sytuacja stawała się nie do zniesienia. Po gorącej dyskusji z Alvaro, Joaquin podjął trudną decyzję. Był zdecydowany położyć kres całemu zamieszaniu chronić to, co naprawdę było dla niego ważne. Z ciężkim sercem Joaquin wstał i stanowczo spojrzał na Alvaro i Diego. Dość, powiedział Joaquin głośnym, zdecydowanym głosem. Nie będę tego dłużej tolerował. Mój pies uratował mnie i dał mi miłość, kiedy najbardziej jej potrzebowałem. Para mój prawdziwy przyjaciel i zawsze był przy mnie, nawet gdy ty, Diego, przynosiłeś tylko problematico. Alvaro próbował argumentować, ale Joaquin nie chciał słuchać więcej wymówek ani obietnic. Opiekowałem się tobą, kiedy twoja matka zmarła, a twój ojciec pracował. Zrobiłem wszystko, co mogłem, aby być dobrym dziadkiem, ale nigdy nie okazałeś wdzięczności. Teraz wróciłeś tylko po to, por spowodować więcej problemów. Não posso aceitar isso. Joaquin był stanowczy w swojej decyzji. Wiedział, że musi chronić siebie i psa, który był jego jedyną pociechą i prawdziwym towarzyszem. Kocham mojego psa bardziej niż cokolwiek innego. Przyniósł mi radość i dotrzymywał towarzystwa, kiedy byłem sam. Dlatego on zostaje tutaj, a wy musicie opuścić mój dom. Alvaro i Diego byli zaskoczeni decyzją Joaquina. Próbowali protestować, ale Joaquin już podjął decyzję i nie był skłonny zmienić zdania. Nie chciał dłużej żyć w środowisku pełnym gniewu i konfliktów. Myśl o utracie psa, który zawsze dawał mu pocieszenie, była dla niego nie do przyjęcia. Z podjętą decyzją i odnowionym odwagą Joaquin przygotował się do stanowczego pożegnania Alvaro e Diego. Był zdecydowany nie pozwolić, aby smutek i problemy ponownie wkroczyły do jego domu. Choć z ściśniętym sercem wiedział, że to najlepszy wybór, aby znaleźć spokój i szczęście. Alvaro e Diego byli zaskoczeni i nieco zdezorientowani decyzją Joaquina. Nie spodziewali się, że dziadek będzie tak stanowczy i zdecydowany. Ale dziadku, czy nie możemy rozwiązać tego w inny sposób? Zapytał Alvaro, próbując znaleźć rozwiązanie, które utrzymałoby ich wszystkich razem.
Joaquin potrząsnął Brilhaką zdecydowanym spojrzeniem. Nie, Alvaro, nie ma nic więcej do rozwiązania. Zrobiłem dla was wszystko, co mogłem, ale teraz muszę pomyśleć o sobie i moim przyjacielu, który zawsze był przy mnie. Nie mogę dłużej żyć w tej atmosferze gniewu i konfliktu. Diego, który był nieco zawstydzony i dotknięty, również próbował argumentować, ale Joaquin nie był skłonny słuchać więcej. Był stanowczy w swojej decyzji, wiedząc, że musi chronić swoją przestrzeń i swoje samopoczucie. Chcę, żebyście teraz odeszli. Mój Tortas i ja potrzebujemy spokoju. Nasz dom musi być miejscem miłości i spokoju, nie kłótni i nieporozumień. W tym momencie Joaquin miał jasność w umyśle co do decyzji, którą podjął. Nie wybierał tylko psa ponad swoim wnukiem, wybierał coś znacznie głębszego. Wybierał miłość, ochronę i opiekę zamiast agresji, obelg i niewdzięczności. Joaquin zrobił wszystko dla Diego, nawet gdy oznaczało to poświęcenie własnego spokoju i konforto. Joaquin pamiętał wszystkie razy, gdy stawiał potrzeby Diego przed swoimi. Opiekował się swoim wnukiem z oddaniem. Dał mu wszystko, co mógł, chronił go przed wszelkimi trudnościami. Akceptował błędy i trudne zachowania Diego, wierząc, że jego miłość i cierpliwość wystarczą, aby wprowadzić pozytywną zmianę. Jednak zamiast wdzięczności i szacunku, Diego odpowiedział odrzuceniem i pogardą. Sytuacja kulminowała się agresją fizyczną, a w akcie desesperado Diego po prostu odszedł. Gdy Joaquin rozmyślał nad tym, głęboki ból wypełniał jego serce. Zastanawiał się, jak mógł zaakceptować fakt, że jego własny wnuk, ktoś, kogo kochał i o kogo dbał z takim oddaniem, mógł zachować się tak okrutnie i niewdzięcznie. Jak mógł zapomnieć, że w krytycznym momencie Diego był agresywny, uciekł, zostawiając go w niebezpieczeństwie. W przeciwieństwie do tego, Tortas, który był zwykłym przyjacielem, okazał się prawdziwym bohaterem. Kiedy Joaquin upadł, pies był tam, aby go chronić, opiekować się nim i nawet biec po pomoc. Para małe stworzenie ze swoją bezwarunkową miłością uratowało życie Joaquina i ofiarowało mu prawdziwe towarzystwo i uczucie. Joaquin myślał do siebie z ściśniętym sercem. Mój własny wnuk zaatakował mnie i odszedł, podczas gdy mój pies, który nie prosi o nic w zamian, uratował mi życie. Jak mogę o tym zapomnieć? Jak mogę zignorować fakt, że nawet po wszystkim, co zrobiłem dla Diego, to pies naprawdę pokazał, co oznacza prawdziwa miłość i lojalność.
Jeśli dotarłeś do tego momentu filmu, zostaw komentarz mówiący Joaquin ma rację, jeśli zgadzasz się z decyzją Joaquina. Alvaro e Diego zrozumieli, że nie ma już o czym dyskutować. Z mieszaniną frustracji i rezygnacji zaczęli zbierać swoje rzeczy i przygotowywać się do wyjścia. Joaquin obserwował w milczeniu, czując mieszankę smutku i ulgi. Chociaż bolesne było patrzeć, jak jego rodzina odchodzi, wiedział, że ta decyzja była konieczna, aby znaleźć spokój, którego tak bardzo potrzebował. Kiedy Alvaro e Diego w końcu wyszli z domu, Joaquin zamknął drzwi z poczuciem odnowionej determinacji. Spojrzał na psa, który był przy jego boku, machając ogonem i wydając się szczęśliwy, że wrócił do swojego bezpiecznego miejsca. Joaquin pochylił się i pogłaskał psa, dziękując mu za to, że zawsze był jego prawdziwym przyjacielem. Dziękujemy bardzo za obejrzenie filmu do końca. Pamiętaj, aby zostawić lajka, zasubskrybować kanał i zostaw komentarz na temat swojej opinii na temat tej historii.